Ela Ordyniec. Słowa. Czyta Bogdan Dmowski. Słowa czasem jak brzytwa ranią, jak strzała w serce się wbijają. Chcesz opróżnić z nich swoją pamięć, ostre szpile w mózgu tkwią zapamiętale. Jesteś niczym ptak z potrąconym skrzydłem i krwawiącą zeń raną, bolesną, ropiejącą. Spadasz z wysoka z poczuciem krzywdy. Z dna łez i bólu próbujesz się wydostać. Słowa, broń silna i niebezpieczna zarazem. Raz wypowiedzianych cofnąć się nie da. Najbardziej bolą z ust najbliższych usłyszane. Chcesz uciec, zniknąć, w lesie się schować.